Yeah, yeah. What we do tonight? All I need is you. Looking for the room from across the room. Baby, tonight I can smell your sweet sensation, beauty.
Kocham cię, robaczku mój malutki, ty ci, ty ci, ty ci. Czy kochasz mnie, żabciu, czy ty w ogóle mnie widzisz? Proszę nie odtrącaj mnie, dlaczego się mnie wstydzisz? Ja tak bardzo kocham cię, a ty mnie nienawidzisz.
Prawdziwa miłość nie ma granic. Kocham cię za wszystko i kocham cię za nic. Kocham tak mocno, że mógłbym zabić. I znowu umieram, kiedy chcesz mnie zostawić. Kocham cię, żabciu, mój mały pączusiu, kiedy wracam do domu najebany jak szpadel. Kocham, jak krzyczysz do mnie przez okno, a ja szarpię się z bramą, bo chcę jechać kładem. Znowu zgubiłem portfel i klucze i stoję pod drzwiami bezradny jak dziecko. Krew chyba ciurkiem leci mi z nosa. Biłem się z myślami, ale nie wiem nic. Chciałbym wejść naprawdę po cichu, ale ty je otwierasz i zaczyna się kosa. Chętnie wypiłbym drinka z kokosa, ale najpierw przyjmuję strzała na ryj.
Pozdrawiam was, bracia, siostry, i odpływam w dal, i odpływam w dal, i odpływam w dal. Nie ma nic lepszego, miłość to największy skarb, to największy skarb, to największy skarb.
No i stoję już w środku i szukam tych kluczy i wypada mi z kieszeni torebka z towarem, więc muszę na chwilę biec do garażu i zajebać sobie szybko Władę Samarę. Kocham, jak wtedy biegniesz za mną, popychasz mnie i uderzam w ścianę. Leżę, kochanie, z rozciętą głową, a na naszym dywanie mamy nową plamę.
Kocham cię, robaczku mój malutki, ty ci, ty ci, ty ci. Czy kochasz mnie, żabciu, czy ty w ogóle mnie widzisz? Proszę nie odtrącaj mnie, dlaczego się mnie wstydzisz? Ja tak bardzo kocham cię, a ty mnie nienawidzisz. Kocham cię, robaczku mój malutki, ty ci, ty ci, ty ci. Czy kochasz mnie, żabciu, czy ty w ogóle mnie widzisz? Proszę nie odtrącaj mnie, dlaczego się mnie wstydzisz? Ja tak bardzo kocham cię, a ty mnie nienawidzisz.
Miłość jest ślepa jak popek w nocy, ale szuka mnie wszędzie, ślepy jak kret. Miłość jest piękna, się jeżą włosy, to duch istoty naszego życia sens.
Pozdrawiam was, bracia, siostry, i odpływam w dal, i odpływam w dal, i odpływam w dal. Nie ma nic lepszego, miłość to największy skarb, to największy skarb, to największy skarb.
Gang z Albanii i jeden z tych numerów, coś w tym stylu jak dla prawdziwych dam. Nie znajdziesz tu fałszu ani pozerów, bo to Alibaba i albański żart. Każdy tu na sali przecież kogoś kocha, jeśli mam rację, to ręce do góry. Jak je opuścisz, wyciągnij słuchawkę i zadzwoń, powiedz, kocham cię, skarbie.
Pozdrawiam was, bracia, siostry, i odpływam w dal, i odpływam w dal, i odpływam w dal. Nie ma nic lepszego, miłość to największy skarb, to największy skarb, to największy skarb.
A je, a je. Pozdrawiamy was, Albańczycy.
Pozdrawiamy.
Kochajcie się, bo miłość to największy skarb.
Kocham cię, robaczku mój malutki, ty ci, ty ci, ty ci. Czy kochasz mnie, żabciu, czy ty w ogóle mnie widzisz? Proszę nie odtrącaj mnie, dlaczego się mnie wstydzisz? Ja tak bardzo kocham cię, a ty mnie nienawidzisz. Kocham cię, robaczku mój malutki, ty ci, ty ci, ty ci. Czy kochasz mnie, żabciu, czy ty w ogóle mnie widzisz? Proszę nie odtrącaj mnie, dlaczego się mnie wstydzisz? Ja tak bardzo kocham cię, a ty mnie nienawidzisz.
Jebać te dupy wypsikane Adidasem, spójrz na tą laskę, ona chyba pachnie Gucci. Widać, że ma klasę, nie leci na kasę, bo ją ma. Właśnie ta dupa chyba pachnie Gucci. Jebać te dupy wypsikane Adidasem, spójrz na tą laskę, ona chyba pachnie Gucci. Widać, że ma klasę, nie leci na kasę, bo ją ma. Właśnie ta dupa chyba pachnie Gucci. Ona ma stylish, ona ma look jak Miley, ale zanim zapuściła włosy pod pachami. Jak już kojarzy się z furą, to raczej z Mercedesami, z kumpelami, z dupami siedzą na Armani. Chłopcy lubią to, chłopcy patrzą na to, ciulują tych ja bro. Komentarz miejskie bato, wydupić by się szło z taką bogatą szmatą. To nie dla ciebie ziom, to pani prokurator, yo. Ma super formę, w wolnych chwilach od pracy ostro trenuje pole dance. Gdybyś ją widział na Kanarach, to by zrobił mor.
Pokryjcie mnie.
Knokajcie mnie tam.
Nie tak, ja raczej będę
Ale...
Dzięki. O jest.
Niżej, niżej, niżej.
Ej, odpal Knokajcie tam.
No, kto...
Odpal to drugie chwilę później.
Czekajcie, muszę tam wejść, dobra. Wchodzę tam.
Szykujemy G Z-y, szykujemy...
Ej,
To nie bijaj.
Przebijamy na wylot. Trebacz, dawaj na wylot.
Dobra.
Udziela się charytatywnie, serduszko masz szczodre. A, to nie twoja liga. Ona zarobiła na to po salonach śmiga. Ty rozchodzisz się na boki przy butelce piwa. A to jest diwa, sama walczy o to, by mogła być tu szczęśliwa. Wow! Jebać te dupy wypsikane Adidasem, spójrz na tą laskę, ona chyba pachnie Gucci. Widać, że ma klasę, nie leci na kasę, bo ją ma. Właśnie ta dupa chyba pachnie Gucci. Jebać te dupy wypsikane Adidasem, spójrz na tą laskę, ona chyba pachnie Gucci. Widać, że ma klasę, nie leci na kasę, bo ją ma. Właśnie ta dupa chyba pachnie Gucci. Fajne ciuchy, fajna fura, czuję Gucci, Gucci, Gucci. Dobre ruchy, ostra rura, czuję Gucci, Gucci, Gucci. Fajne ciuchy, fajna fura, czuję Gucci, Gucci, Gucci. Dobre ruchy, ostra rura, czuję Gucci, Gucci, Gucci. Ona ma zajebisty make-up, nie mówię o pudrach, tych kudrach, co druga smaruje se face'a. Ona ma taki, że mnie skręca, a ta twoja lasencja niech skręca palcem sobie dalej pace'a. Pali papierosy, chuj dobrze dba o włosy, kuje jak żądło osy, gdy czegoś ma już dosyć. W weekendy mówi bossy, na nosy, lubisz tosy, ty walisz mocarza swoją prawie każdej nocy. Ty to jesteś Armando, umiesz rozkręcać bailando, pomarańczy na Jana do rana, swoją ekstra bandą. Mówisz, miałbyś władzę nad nią i to...
Nie, dawajcie.
Gotowi?
No i jedno gryzy, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Zara nam została.
Oni piszą gzy, bo Zara zapił klana.
Ej, dawajcie tak dla
Po co, po co fejkę mówiłeś, było, że dla nas?
Leci dalej.
Tak na trzy cztery napiszmy gzy i cały serwer zacznie.
O, dobra.
Dawajcie, dawajcie.
Dobra,
Ej, chodźcie, chodźcie.
Zara, zara.
Ale jak gzy
Gzy,
piszemy, nie?
Ej, wszyscy gzy na trzy cztery.
Dostaniemy
trzy, dwa, jeden.
Nie działa.
Dobra, ściągamy to. Zwijamy.